Proszę Państwa, dzień dobry, witam serdecznie. Ja witam i też Gimper pewnie wita. Znaczy mam nadzieję. <laughs> On się chyba nie czuje dotknięty, kiedy ja go pokazuję na YouTubie. Więc Gimper podjął kilka tematów, takich oczywiście z tej kategorii takiej plotkarskiej, delikatnie, gorących newsików. I sobie zobaczymy, o czym Gimper opowiada dzisiaj. Ja wam Państwu powiem, bo tak sobie trochę pewnie skrócimy te przygody Gimpera tutaj, bo on opowiada o swoim koncercie. No jest z całą sympatią do Gimpera i jego śpiewania, to nie jestem fanem wszystkich jego piosenek, więc relacji z koncertu Gibsona sobie podarujemy. Ona jest dosyć długa. Ale mamy Kanye West zbanowany na Twitchu, też może też fanem nie jestem jakoś bardzo. Piotr Fronczewski użyczył głosu dla sztucznej inteligencji. To może być ciekawy temat, bo to jest dużo jest dyskusji na ten temat. Problemy Stanowskiego z grzywną, szybka przegrana Pudziana w KSW i Wardęga robi ratio na Szymonie Hołowni. To patrzcie teraz, kurde, Wardęga się za polityków wziął, jak już youtuberów wszystkich załatwił na śmierć. To oczywiście finansowo go dotknie, ale załatwił totalnie. To zaczniemy takim rozrywkowym tematem. Zaczniemy od Pudziana, a potem podejmiemy temat Szymona. W ogóle muszę obejrzeć ORB, bo jest tam podsumowanie debat prezydenckich. Ja mam przemyślenia na temat debat prezydenckich, więc to będzie dobry, dobry motyw. A tymczasem przechodzimy tutaj do łomotu Pudziana. Okej, Gimper się zmienił.
Cienko.
Zdaniem wielu osób, no k***a cienko rozpoczął też swoją przygodę z MMA Marcin Najman. Bowiem przypomnijmy, że w pierwszej freakowej walce w Polsce w KSW zmierzył się on z Mariuszem Pudzianowskim, przegrywając wtedy w 44 sekundy. No i słuchajcie, okazuje się, że przygoda Pudziana z KSW otrzymała piękną klamrę kompozycyjną, rozpoczynając się od błyskawicznej wygranej w kilkadziesiąt sekund i być może, choć to jeszcze nie jest potwierdzone na 100%, kończąc się również błyskawiczną przegraną w kilkadziesiąt
Ale go Pudzianowski rozjechał. Widzę, że Gimper stracił głos od tego śpiewania, co? Chciałem powiedzieć, że Pudzianowski to jest taki zawodnik, który jest uparty i myślę, że on się nie podda, tak? Tylko dlatego, że tam spuścił mu łomot Eddie Hall. Ja oglądałem tę walkę na TikToku, chyba się zmieściło w jednym kafelku. <laughs> I to było takie, było brutalne było. Bang, bang, Pudzianowski się przewrócił i potem bang, bang i to jest koniec walki. Bo zakładam, że Gimpa? Co? <laughs> Zakładam, że Gimper nie może tego Państwu pokazać, więc Państwu zilustrowałem. Proszę zamknąć oczy. Bang, bang. Leży Pudzianowski i bang, bang, potem na leżąco i już nie wstaje. Problem też polega na tym, że Eddie Hall to ma jednak skłonność do walenia po głowie, w tył głowy i to tak parę ciosów tam zadał i sędzia powinien zareagować moim zdaniem. Więc tutaj też nie można powiedzieć, że to była taka czysta walka. To nie była do końca czysta. Myślę, że Pudzianowski mógłby zgłosić protest, ale nie wiem, czy zgłosi.
Bo to jest prawdziwy z niego mężczyzna i on tam się ciosami w tył głowy nie przejmuje.
50 sekund z Eddiem Hallem, który dosłownie rzucił Pudzianem o ziemię jak workiem ziemniaków w pierwszej minucie walki i błyskawicznie go dobił przy pomocy ground and pound, co Pudzian odklepał. A wspominam o tym dlatego, że taki przebieg ostatniej walki Pudziana może mieć ogromny wpływ na kolejne kroki, które podejmie w karierze. Mariusz nie jest już najmłodszy i od jakiegoś czasu
Hej, patrzcie, kurde, jest starszy ode mnie o rok i uczestniczy i się bije. No może to jest jakaś zachęta. No ja bym też komuś tam od czasu do czasu w ryja dał. Chętnie. <laughs> Człowiek pamięta w młodości. Się tam, taka była główna rozrywka. No nie było internetów, to się lało po ryjach, nie? Więc ja to mam sentymentalnie. Niektórzy mówią, o Oblivion, Oblivion ci się podoba, bo to sentymenty. Ja mówię, mi się podoba lanie po mordzie, okej? Bo to też są sentymenty. To nie jest żaden argument. Więc oferta czeka, ale nie, no nie, to przecież mnie połamią tam. To można by, gdybym uskuteczniał sport. Pudzianowski to się cały czas ruszał, nie? Cały czas pracował nad sobą. Powiedziałbym, że w ogóle jeżeli chodzi, ja trochę żartuję, nie? Bo freak fightowe gale dzisiaj się stoczyły już do takiego poziomu, że w żadnym razie nie chciałbym w tym uczestniczyć w jakikolwiek sposób. Tak sobie tylko. Wiecie, pół żartem, pół serio, nie? Proszę tego nie traktować poważnie. Ja kiedyś rzuciłem tą propozycją walki za 2 miliony i ktoś z drugiej strony zażartował, że spoko, czemu nie? <laughs> I nagle stanąłem w rozkroku, nie wiedząc, co zrobić. No ale wracamy. To nie o mnie, to nie o mnie ten materiał. Każdy dobry youtuber to potrafi każdy materiał obrócić tak, żeby móc coś o sobie opowiedzieć, nie? <laughs> Okej.
romansował z freakami. W związku z tym wiele osób spekuluje, że być może to już jest ten czas, by przejść na emeryturę i zamiast w KSW zacząć występować we freakach. I myślę, że może być to całkiem realne, nawet biorąc pod uwagę, w jakim miejscu
Ale ludzie komentują, nie? To jest tak, że o, lubię go, ale dostał i leży, że to nie pokazał nic. Dostał pierwszego strzała od razu na dzień dobry, także aż się przewrócił. Znaczy to zaowocowało przewróceniem się, bo to był cykl różnych rzeczy. I jak dostaniesz od faceta, który waży 140 kilo, coś takiego na początku, no to jest koniec walki. To nie znaczy, że tam słabo wypadł. Po prostu czasami szczęście o tym zadecyduje. No dostaniesz w dziób i nie ma o czym gadać przez najbliższą minutę. Nie wiesz, co się dzieje. No. Więc oczywiście, no, jakby był lepszy, to by się może zasłonił, może by uniknął, może by to przewidział, ale to każdy może dostać. Jeden strzał, to jest właśnie tak. Komentują ludzie, którzy nigdy w mordę nie dostali. To jest taka historia. Kiedyś się w szatni pobiłem z kumplem i to tak myślałem, że to się pobiłem, ale nie, dostałem jednego strzała i się skończyła walka. I potem przez 3 tygodnie chodziłem ze spuchniętym nosem, nie? Myślałem, że mam plan na tę bijatykę. Czasami tak jest, dostaniesz w dziób na dzień dobry i koniec. A ci piszą w komentarzach, ja to bym sobie poradził, gość waży 140 kilo, trzeba go było unikać. No jasne, nie? Dostaniesz na dzień dobry i po walce. To jest to, poznajesz ludzi, którzy nigdy w mordę nie dostali, się wypowiadają na temat bijatyki w internecie, nie? Skubańcy.
aktualnie jest freakfightowa branża. A może to będzie jakieś ciekawe odświeżenie? Czas pokaże i jeżeli Pudzilla podejmie decyzję, to ja was na pewno o tym poinformuję, dlatego zasubskrybuj sobie, drogi widzu, żeby nie przegapić. Ciężko było też przegapić różne relacje z pogrzebu papieża Franciszka, który
O Jezu, znowu ten, kurde, ten Gimper papieżem. Ostatnio, <laughs> nie wiem, jak ten temat Gimper opisze, ale pamiętam, że ostatnio temat śmierci papieża pojawił się u niego wśród newsów takich, powiedziałbym, dwuznacznych, ale to okej, zobaczymy, bo to zakładam, że to jest temat już Wardęgi, więc być może Hołownia chciał sobie punkty wbić na papieżu. Ale trzeba też przyznać, jeszcze nie znam tematu, tak, ale znając Hołownię, Hołownia jest bardzo religijny. Jest to taki, on jest religijny w taki nienapastliwy sposób. Pośród ludzi, którzy prezentują swoją religijność w mediach, on jest dla mnie do zaakceptowania. Nie mówię o jego poglądach politycznych, o jego wizerunku, to są takie rzeczy, którymi się nie zajmuję teraz, tylko mówię, że jeżeli chodzi o ludzi, którzy są religijni i którzy się tą religijnością chwalą, to on przynajmniej ma taką umiejętność nie narzucania się z tym, albo nie pokazywania innym, że oni postępują źle, a tylko on postępuje dobrze. Więc doceniam to.
to odbył się wczoraj, w sobotę. No i oczywiście, jak przystało na tak ogromne wydarzenie, do Watykanu zjechała się wierchuszka najważniejszych politycznie osób na świecie, a w samej ceremonii pożegnalnej uczestniczyło kilkaset tysięcy osób. W Polsce natomiast całe show skradł obecny marszałek Sejmu i kandydat na prezydenta, czyli Szymon Hołownia. Obiektywy
Jakie show <laughs> skradł. To jest to politycy robią sobie selfiki, nie? Jezu, nie mówcie, że on nadawał na żywo z tego pogrzebu. Kto tam szedł z telefonem? To jest on? Jezus, Szymon! Szymon! Niech to nie będzie, niech to będzie chybiony strzał z mojej strony.
bowiem uchwyciły, jak relacjonował uroczystość na swoim Instagramie. I sporo osób na Twitterze wyraziło tym faktem mocno
Jezus, jednak tak. Oh, transmisja na żywo z pogrzebu papieża. Szymon Hołownia Entertainment. Come on! Co za chłop? Co on wymyślił? No to, ale to jest tak, poszedł do polityki, wydawał się całkiem rozsądny, zważywszy na to, że z tych mediów takich rozrywkowych się wywodzi. A potem ile tam? 2-3 lata? I już się poprzestawiało w głowie. I już przestało stykać. Nie? To nie koniec? Posłuchać dalej? Dobra, dobra. To okej, to niepotrzebnie się angażuję emocjonalnie, tak? Dobrze, dobrze.
oburzenie. Krytycznych wpisów na temat tego zachowania pojawiły się bowiem tysiące. Komentujący wytykali Hołowni brak rozumu i żenadę, a inni, co ciekawe, odkopali fragmenty, w których to Hołownia często powoływał się na słowa papieża Franciszka, który lubił zwracać ludziom uwagę na nagrywanie telefonem podczas mszy. O ironio. Cała ta sytuacja oczywiście została również mocno przez ludzi zmemowana,
Okej, ale to rozumiem, że to nie jest takie oczywiste, że będzie jakiś zwrot akcji tutaj, tak? Dobrze, dobrze. <laughs> Ja pierdzielę. What the fuck? Okej, czekam na zwrot akcji.
aż Hołownia zdecydował się do tej lawiny komentarzy odnieść. Natomiast zamiast pożar ugasić, tylko go rozniecił. Zareagował on bowiem w stylu passive-aggressive, stwierdzając, że trzeba nie mieć wstydu, aby w takim momencie kręcić polityczną wojnę, a poza tym to na uroczystość zabrał ze sobą osoby w kryzysie bezdomności, którym papież Franciszek pomagał. Jak możecie się
O nie! O Boże! Ja pierdzielę, to jest ten taki moment, jak się nazywa ten Hajzer, to jest hajzer moment. Nie bądźcie na mnie, nie macie prawa się na mnie złościć, bo pomagam bezdomnym. <laughs> To jest to, okej, to jest ten zwrot akcji, ale nie w dobrą stronę. <laughs> O, ja cię nie mogę. Pomagam bezdomnym, okej? Płacę za pieski w schronisku. Wszystko, co zrobię źle w internecie, to jestem niewinny. Hajzerowanie to się nazywa, tak? Okej, zapomniałem, że ta przypadłość ma swoją nazwę.
Jak możecie się domyślać, odpowiedzi były dla Hołowni w znacznej mierze druzgocące. Można powiedzieć, że z zarządzaniem kryzysem radzi sobie na podobnym poziomie jak instagramowe influencerki, a
Ale ludzie nie są durni, to jest taka zaleta social mediów. Ja mówiłem o tym wiele razy, że one mają swoje wady, ale jak palniesz jakąś głupotę, to ludzie od razu mu pokażą. A wtedy mówiłeś coś takiego, nie? A tu jest zdjęcie z papieżem Franciszkiem, a tu są twoje komentarze. I jak ktoś palnie głupotę, to od razu. <laughs> No, to jest zawsze tak, nie? Jak są te najlepiej lajkowane komentarze, z reguły naprawdę potrafią dokopać. Są takie szpile niezwykle celne.
okazję, by Hołownię wyjaśnić, zdecydował się wykorzystać Sylwester Wardęga. W swoim obszernym poście Sylwek wypunktował podejście polityka, pisząc, że powinien on godnie reprezentować nasz kraj i nie wycierać sobie mordy bezdomnymi. Zwrócił też Hołowni uwagę, że na robienie fotek jest czas i miejsce, a tamte okoliczności na pewno nie były właściwe. I co ciekawe, wpis Sylwka na tyle mocno przypadł do gustu internautom, że zrobił on na Hołowni kilkunastokrotne ratio. Swoje trzy grosze do
A, to nie oszukujmy się, to jakby nie patrzeć, no Wardęga to ma zasięgi. Ma takie prezydenckie zasięgi. Może to jest dla Wardęgi w ogóle jakaś opcja. Zostać politykiem. No, dzięki temu te pozwy, nie? Tam, jak to się mówi, jak to jest? Immunitet? Komu jak komu, ale Wardędze to się ten immunitet może przydać. Więc proszę państwa, ja to zgłaszam oficjalnie. Jak Wardęga będzie kandydował na cokolwiek, to ja na niego głosuję, okej? <laughs> A dlaczego nie? Dlaczego nie? Mógłby się zająć policją na przykład, mógłby zostać ministrem od tych, jak się nazywa to ministerstwo, co się zajmuje? To by ich przeszkolił. <laughs> Gwarantuję państwu, że każdy policjant by po tym szkoleniu potrafił wejść na drzewo. A to by się działo. Co pogłosujesz, jak nie będzie z twojego okręgu? No nie, no wiadomo, że nie będzie z mojego okręgu. Tak tylko mówię. To się przeprowadzę się, przerejestruję się. Okej? No można pojechać do Warszawy i powiedzieć, to wyjeżdżam, mam wyjazd w czasie głosowania i chciałbym się tam przenieść do jakiegoś komitetu. I wtedy pyk, pyk i głosik oddany. Minister spraw wewnętrznych, taki Wardęga. No to możecie mu podrzucić tę złotą myśl.
tematu dołożył też Krzysztof Stanowski, który to wyśmiał przywożenie na uroczystość osoby w kryzysie bezdomności, opisując całą sytuację w kuriozalny sposób. Część osób próbowała marszałka bronić, no ale te zdjęcia, na których robi sobie selfie, nagrywa relacje i storki, niezależnie od tego, co oni
Co mu do głowy przyszło? Jesus. Ja bym nawet na rodzinnej imprezie nie zrobił live'a, bo to głupio trochę.
Co mu przyszło? Dlaczego uznał, że to jest... Była taka sytuacja, jak się nazywał ten poprzedni pisowski prezes Telewizji Polskiej? On pojechał na Ukrainę i sobie też robił sobie selfiaki. Kurski, nie? Tylko czy to chyba było w czasie pomarańczowej rewolucji? Dobrze kojarzę? No ale takie wpadki polityków właśnie, że totalnie są odklejeni. Jakby to, że ktoś próbuje sobie jakąś autopromocję zorganizować w różnych niewłaściwych momentach, to to jest coś, co politykom może się przydarzyć. Natomiast to, że oni nie rozumieją, jaki efekt może to wywołać i jak ludzie zareagują, to świadczy o odklejeniu. To, że zapytasz polityka, panie polityku, ile kosztuje mleko? On mówi, o nie wiem, dawno nie kupowałem. To ludzie mówią, ale odklejony, nie żyje naszym życiem. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że on w ogóle nie rozumie, jak ludzie mogą reagować na pewne rzeczy. Że dla niego to jest, o, jak to? Jak to? Nie spodobało się to ludziom? To świadczy o odklejeniu, że on w ogóle funkcjonuje mentalnie na innym poziomie niż większość obywateli. Takie błahostki w sumie, bo jakby to jest taka sensacja, tam można się pośmiać z tego, nie? Ale to wyraźnie świadczy o tym, że on już nie myśli tak jak zwyczajny człowiek. I to jest, proszę państwa, klątwa angażowania się w politykę.
Nich powiemy, nie wyglądają najlepiej. I o ile nie zajmujemy się na tym kanale tematami politycznymi, w związku z tym kampanii prezydenckiej Hołowni analizować sobie tu nie będziemy, ale to, co jest dla mnie w tej sytuacji interesujące, to to, jak coraz częściej możemy zauważyć przenikanie się świata influencerów i polityków i moim zdaniem ma to zarówno dobrą, jak i złą stronę. Dobry aspekt tego wszystkiego jest taki, że politykom będzie dużo trudniej kontrolować przekaz informacji w ich temacie, bowiem internet, w tym również influencerzy, są ze swojej natury niekontrolowalni i zdecentralizowani. Z drugiej strony natomiast tego typu sytuacje mogą politykom pokazać, że internet i influencerzy są zdecentralizowani i niekontrolowalni i że może trzeba coś z tym zrobić. I o ile zapewne
O nie! O nie, Gimper, nie wymyślej. Ale to jest też tak, że pewnie będą podejmowane próby i pewnie były podejmowane próby, żeby trochę ograniczać wolność wypowiedzi w internecie, zwłaszcza ludzi, którzy porobili sobie wielkie zasięgi. Niektórzy mogliby powiedzieć, tak, tak, ten wynik pozwu Dubiel kontra Wardęga jest dowodem na to, że chcą zamknąć usta, bo Wardęga zawstydził prokuraturę i policję. Więc ktoś może tak mówić, to jest jakaś teoria. Ale prędzej czy później będą silne próby podejmowane. Do tej pory jestem zaskoczony, że nie wchodzą jakieś takie urzędy, które kontrolują media, żeby ograniczać to, co youtuberzy mogą zrobić i to, co mogą powiedzieć. W sensie bardzo się cieszę, że nie wchodzą i być może nie mają narzędzi. Ale prawda jest taka, że no, youtuberów ciężej kontrolować. Można ich kontrolować oczywiście. Zaraz ktoś powie, no pewnie, że można ich kontrolować. Pamiętacie szczepionki? Więc wszystkich można. Wszystkich można zachęcić do wszystkiego, ale youtuberów jest bardzo dużo. Jak się ludziom nie spodoba coś, co mówi jeden youtuber, to sobie zaraz znajdą drugiego, który będzie mówił to, co jest trafniejsze.
Więc bardzo się cieszę, że te próby być może są podejmowane, ale nieudane są na razie. Ale kto wie, jak się rzeczywistość będzie zmieniała. Jak sobie patrzę sobie na zmiany, jakie się dzieją na przykład w Wielkiej Brytanii, jeżeli chodzi o swobodę wypowiedzi w internecie, to mam takie poczucie głębokiego niepokoju, że to są takie sytuacje, które mogą właśnie zabić wolność słowa i pewnych rzeczy nie będzie można mówić. I nawet jeżeli nie będą cię skazywali, to przynajmniej będą cię przysłuchiwali, sprawdzali, przepytywali, utrudniali ci życie. Więc no trzeba, no, ja chciałbym powiedzieć tak, musimy na to uważać, ale co z tego naszego uważania? To będziemy uważali, oni i tak zrobią to, co mają ochotę zrobić, nie? Trzeba uważać, na kogo się głosuje pewnie, co? Ale ci, co się na nich głosuje, to też kłamią i diabeł wie, co oni zrobią, jak dojdą do władzy. Ech.
Wszyscy się zgadzamy, że pewne regulacje, chociażby w temacie bezpieczeństwa najmłodszych w internecie, pewnie są bardzo potrzebne. O tyle boję się, że jak rządzący poczują, że byle influencerek swoim postem na Twitterze może realnie wpłynąć na ich poparcie, obniżając je, na przykład
Co mam mówić o sytuacjach w Wielkiej Brytanii? Jest kilka przykładów. Ja nie chcę się wgłębiać, bo to jest jakby kontrowersyjny temat. Dużo ludzi będzie się zaraz chciało kłócić na temat tego, jak wygląda sytuacja w Wielkiej Brytanii, ale są przepisy, które umożliwiają ściganie ludzi szerzących mowę nienawiści w internecie i ta definicja mowy nienawiści jest bardzo, bardzo szeroka. To jest problem, nie? Czyli pojawił się przepis, który umożliwia ściganie wszystkich zachowań, podpisując je pod mowę nienawiści. Że to jest takie zielone światło dla nie do końca właściwych inicjatyw w stosunku do ludzi, którzy się swobodnie wypowiadają w internecie. To tak w dużym skrócie, bo wchodzenie w ten temat to raczej wymagałoby tła, w sensie jakiegoś materiału, w którym to się omawia dokładnie. Nie? Więc o tym opowiadam.
poprzez merytoryczne wypunktowanie takiego pana, no to zacznie się regulowanie, cenzurowanie i inne nieprzyjemne rzeczy. Oby jak najpóźniej. Albo najlepiej wcale. Natomiast póki w granicach prawa wszyscy możemy mówić, co nam się żywnie podoba, to subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, a ja będę was informował o tym, co dzieje się w internecie. Dzięki za uwagę. Lecę leczyć gardło.
No lecz gardło Gimpera. Zobaczę, co ty masz tu jeszcze do powiedzenia ciekawego. Koncerty to tak, Kanye West. O, tutaj jest problemy Stanowskiego z grzywną. Może sobie na to rzucimy okiem jeszcze, co? O, pan Kleks.
Jakiś czas. A Krzysztof Stanowski na własnej skórze przekonał się o absurdach polskiego sądownictwa. I pomimo, że jego wpis w tym temacie ma już kilka dni, to myślę, że warto omówić to, co się tam odwaliło. Przypomnijmy, że Stanowski zrealizował materiał o Natalii Janoszek wbrew zakazowi publikacji z sądu, za co otrzymał 15 tysięcy złotych grzywny, którą zapłacił. W międzyczasie od tej grzywny się odwołał i sąd w drugiej instancji orzekł, że nie musi on płacić. No to w związku z tym, jak możecie się domyślić, wysłał pismo, żeby mu te 15 koła oddali, które zapłacił, nie wiedząc jeszcze, z jaką odpowiedzią spotka się jego odwołanie. No i tu następuje plot twist, bo sąd miał Krzysztofa Stanowskiego poinformować, że gdyby nie zapłacił, to po prostu by mu odpuścili, ale skoro zapłacił grzywnę, no to
<laughs> Państwo, ale tak to jest, kurde. Jak państwo potrzebuje od ciebie pieniędzy, to bardzo szybko cię znajdą. <laughs> Natomiast potrzebują ci oddać, to są problemy. No to do przewidzenia było.
Że gdybym nie zapłacił, to spoko, ale skoro zapłaciłem, to nie da się oddać. No już wzięte, nie? Jak wzięte? Kto wziął? No ten sędzia, co w sprawie Dubiela i Wardęgi rozstrzygał. O! Zwrot akcji. To nie, to są insynuacje, ja to tylko wymyślam w ramach poczucia humoru. Okay? To był żart, wysoki sądzie. O, żart. Ja się zasłaniam tutaj doskonałym poczuciem humoru. Więc no już rozdane, nie? Wujki, ciotki, politycy, <laughs> trzeba te pieniądze jakoś rozdysponować. Już za późno, panie Stanowski.
Kasy mu nie oddadzą. No i generalnie nie trzeba się nawet nad tym pochylać, żeby zobaczyć, że jest to sytuacja zajebiście absurdalna. A przypomnijmy, że od zakazu publikacji materiałów o Janoszek Stanowski też się odwoływał. I pomimo, że odwołanie było w trakcie rozpatrywania, i tak nałożono na niego grzywnę. Chciał być fair, więc ją zapłacił, czekając na korzystne rozpatrzenie odwołania. No i sąd finalnie przyznał mu rację i powiedział, że żadnej grzywny dostać nie powinien. No ale jak już zapłacił, to chuj. Cytując klasyka, zdaniem wielu osób, no
O kurwa, cienko.
No to krótki był temacik, ale to dzisiaj ciekawe rzeczy, muszę powiedzieć, tutaj u Gimpera były, takie zabawne. Jak trochę polityka zaczyna zahaczać o te plotki nasze internetowe, to zaczyna się robić zabawnie i bardziej angażująco. Muszę powiedzieć, że ktoś wspomniał wcześniej, ja na to zwróciłem uwagę, ale nie komentowałem, że dzisiaj nie ma, freak fighty są niespecjalnie popularne w internecie, za to popularne są debaty prezydenckie. I ten świat polityki nam się przenosi do social mediów i czasami nie do końca dobrze to wpływa na polityków. No bo Szymon Hołownia, człowiek, który wywodzi się z mediów, popełnia taki fatalny błąd, który wizerunkowo w trakcie debaty prezydenckiej, w trakcie kampanii prezydenckiej, to jest strzał w kolano, nie? Ktoś, kto teoretycznie powinien najlepiej rozumieć ze wszystkich kandydatów, jak działają internety. Ale może problem polega na tym, że jemu się wydaje, że on rozumie i działa wedle swoich przemyśleń, a tymczasem pozostali kandydaci mają zatrudnione ekipy, które się tym zajmują i te ekipy wiedzą lepiej. Więc Hołowni się wydawało, że wie lepiej, ale nie wie. No, więc ja nie mam nic przeciwko temu, żeby robić sobie rozrywkę z polityki, bo nie traktuję tego specjalnie serio. Pewnie też znajdą się tacy ludzie, którzy powiedzą, jak to możesz tak patrzeć na to? Przecież to twoja przyszłość, przyszłość twoich dzieci, przyszłość moich dzieci, to leży w nich przede wszystkim. I jak one zostaną dobrze wychowane, co może się udać, ale nie musi, to sobie poradzą w każdej rzeczywistości, a nie tam będą liczyć, że o, polityk, jak będzie dobry polityk, to będzie nam się dobrze żyło. Gówno wam się tam będzie dobrze żyło. Będzie wam się dobrze żyło tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziecie sobie w stanie poradzić samodzielnie, nieważne jacy będą politycy, jakie będą ustroje. Więc polityka, no trzeba liczyć na to, że on będzie dobry, że on trzeba wybrać dobrego, trzeba znaleźć dobrego, ale trzeba przede wszystkim liczyć, kurwa, na siebie, bo nikt wam nic nie załatwi w życiu.